Ja pierniczę, no przecież to jest nienormalne. Jeśli zostawisz łapkę w górę w przeciągu kolejnych 5 sekund, to jutro będziesz miał mega szczęśliwy dzień, a jeśli nie zostawisz, to będziesz miał pecha. Także zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, no i zaznacz dzwoneczek. Muszę wam dzisiaj powiedzieć szczerze, że dzisiaj porozmawiamy sobie na bardzo trudne tematy związane z Fortnite'em. Porozmawiamy sobie o botach, o spadku liczby osób, które grają w grę, o mega dużo, dużo więcej rzeczach, które tak naprawdę Epic Games przed nami ukrywa. Ale zanim to, słuchajcie, przypominam wam wszystkim, że każdy, kto jeszcze dzisiaj wpisze kod Ewela do sklepu i zaprosi mnie do znajomych, ja go dodam do swoich znajomych, no i będziemy razem nagrywać odcinki, jeśli uda wam się dołączyć do lobby. No i jutro oczywiście Gultroper i mam nadzieję, że wesprzecie mnie właśnie w sklepie z kodem Ewela. Bardzo wam wszystkim dziękuję. No i przechodzimy sobie do tych ciężkich, trudnych i smutnych dla mnie tematów. Chciałem was jeszcze zapytać, czy chcecie, żebym więcej nagrywał takich odcinków pogadankowych o Fortnite, o kontrowersjach, o różnych rzeczach, które się dzieją za granicą, takie komentary, powiedzmy, wideo z Fortnite'a w gameplayu, tak jak to zrobimy sobie dzisiaj. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie tego więcej, czy mniej. No i ja zapraszam was do oglądania. Dobra, słuchajcie, ja zakładam słuchawki i pokażę wam prawdę o Fortnite, co się przez ostatnie dni dzieje, dlaczego tak się dzieje, porozmawiamy sobie o tym. Zobaczcie, moim zdaniem ogółem ten gość, ten gość i ten gość to są boty, to są po prostu, to są komputery. Nikt nie buduje, nikt się nie rusza, widzicie? Jest też godzina, ja wam powiem, która jest godzina, jest 10:58. Jeśli chcecie rozpoznać gracza tak naprawdę po lobby, to w lobby poznacie po tym, że ta osoba buduje, coś tam edytuje, a ludzie, którzy są botami, właśnie robią coś takiego, że podchodzą do was, zaczynają strzelać. Ogółem dla mnie jest to mega przykra sprawa. Ja gram tam na, powiedzmy, wyższym poziomie, dlatego że mam 1000 winów, także dobiera mi więcej ludzi. Ale jeśli wy, tak naprawdę, jeśli wy tworzycie sobie konto nowe, wejdziecie do gry, to wiecie, ile będzie graczy w waszej grze? Zdajecie sobie z tego sprawę? Tylko jeden, to będziecie wy. Słuchajcie, prawda jest taka, i to jest mega smutna prawda, że w grze na samym początku gracie tylko i wyłącznie z botami. Im więcej meczy zaczniecie wygrywać, tym będziecie grać tak jakby z coraz większą liczbą graczy. I dlaczego o tym mówię? Bo jest to mega słabe, dlatego że gra, która polega na tym, że jest ona multiplayer, zaczyna się... Multiplayer, czyli multiplayer online, no nie? Że gracie z kumplami, gracie na ludzi. A prawda jest taka, że Fortnite teraz z tej gry chce zrobić grę. Szczerze wam powiem, że nie wiem, co Fortnite chce zrobić, ale no to, jakie on robi... Pójdziemy sobie tam za chwilę. Mamy lamę tak w ogóle. To jakie Fortnite robi zmiany w systemie dobierania graczy, tak naprawdę robi on grę bardzo ciężką do nagrywania. Jeśli na przykład tamtym sezonie, czy dwa sezony temu mogłem nagrać, słuchajcie, bardzo dużo meczy pod względem na przykład, że robimy jakąś tam fajną gierkę, że na przykład jakiś challenge, to teraz taki challenge jest bardzo trudno wykonać, bo jest bardzo dużo ludzi na moim poziomie, a nawet na poziomie 10 razy wyższym. No nie, nie ma słabszych graczy, nie ma tej różnorodności. I tutaj możecie się zastanawiać, Rafał, co ty mówisz, dlaczego ty płaczesz o to, że grasz z ludźmi na swoim poziomie. Pamiętajcie o tym, że to jest gra i gra ma nas zabawić i stworzyć nam trochę radochy, a jeśli na przykład padacie cały czas od spoconych piłkarek, no to jest to, no trochę jest to przykre. Ja wiem, że to jest też przykre dla nowych graczy, ale wydaje mi się, że właśnie rywalizacja, która właśnie polega na tym, że uczycie się gry, chcecie być dobrzy, czy tam dobrzy, nie wiem, jak się to mówi, a możecie mnie poprawić, powinna na to wpływać właśnie dosyć pozytywnie. Weźmy, zobaczmy. No zobaczymy sobie, czy tu mamy jakiegoś bota, czy nie. I za chwilę wejdziemy sobie na moje drugie konto, na którym jest bardzo mało winów i po prostu, o, zobaczcie, tutaj był rozwalony regał, no, myślałem, że jest rozwalona ściana, ale ktoś tu rozwalił regał, nie zabrał potek, ktoś tutaj naruszył trochę. To są wszystko boty i nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio Ali A, tutaj wam się pokażę filmik, pokazał prawdę, ile jest graczy, a ile jest botów. I wszystko polega na tym, że jak wejdziecie sobie w system powtórek, to na powtórkach wam wyświetli się nick gracza albo wam się nie wyświetli. Jeśli się wyświetli, to jest to gracz, a jeśli się nie wyświetli, to jest to bot. No i tych botów było bardzo dużo w tym meczu Ali A. No i teraz pytanie, jaki jest sens gry na tak naprawdę... Gdzie ci ludzie w ogóle są? Jaki jest sens gry na komputer? Nie wiem, mnie nigdy nie bawiła taka gra. Pewnie jest to zrobione pod młodszych widzów, jasne, super. Tylko nie wiem, czy Epic Games zdaje sobie sprawę, że na przykład takie osoby, które jak ja, na przykład ja gram od pierwszego sezonu, nie gram w tą grę dlatego, że jest popularna i że ją nagrywam. Dobra, tam gdzieś mamy gościa. Gram tak naprawdę w tą grę, słuchajcie, bo od samego początku zakochałem się w tej grze. Możecie zapytać Eweliny. Ewelina narzekała na to, że nie idę z nią spać wieczór, tylko że siedzę do pierwszej w nocy i gram z kolegami <clears throat> właśnie w Fortnite'a. Dopiero później zaczęliśmy grać w tego Fortnite'a na streamach i no i tak zostało do tej pory. W ogóle, zobaczcie, byli ludzie i nie ma nikogo. Sprawdzimy z góry. Nie mamy tu nikogo. Halo. No, tam jest ktoś. O, zobaczcie. Tam to jest ewidentny bot. Nikt się tak w grze nie zachowuje. I teraz zobaczcie, nawet jeśli na takim wysokim poziomie, ja mam 1500 winów, mam 1500 winów i mam grać na boty, to jest naprawdę mega przykre. To jest naprawdę mega przykre. Zobaczcie, on nawet mnie nie trafił ani razu. Dobra, raz mnie trafił. No zaraz mnie jeszcze zabije. Czekajcie, podleczę się. No on mi da się podleczyć. I teraz pytanie, jak długo nasza gierka przetrwa. Zobaczcie, no ja mogę spałować taką osobę, no przecież to jest smutne. Ale teraz zastanówmy się, gdzie idzie gierka. Za chwilkę przelogujemy się na to drugie konto i pokażę wam tak, ile tak naprawdę jest botów w lobby na nowym koncie, bo to są wszystkie, ale wejdźmy sobie na to konto i zobaczmy. O, zobaczcie, tutaj Ewela mi jeszcze podpowiada, że mam gościa na prawo. No zobaczmy, czy to jest gracz, czy to jest bot. I zaraz wam odpowiem na pytanie, dlaczego jest tyle botów, ale to za chwilkę, zobaczcie. Dzień dobry, proszę pani. Poczekajmy, może ja się napiję kawy w tej chwili. Okej. Myślę, że na pewno na tym... Zobaczcie, będę szedł tyłem za nią. Na pewno na tym polega ta gierka. Na pewno na tym polega ta gierka.
O, ty, no jednak ma trochę IQ. Nic, ja sobie tak mogę za nim chodzić. I teraz mi napiszcie, jak nagrać fajny odcinek, jeśli cały gameplay w grze polega na tym, że gramy na boty. Ciężko jest, naprawdę mega ciężko jest wymyślić jakiś fajny odcinek. Można zrobić skybazy i tak w ogóle, jest to mega easy do zrobienia. Tylko jaki jest fun z tego, jeśli my robimy to na komputery i jest to nawet w zwykłych gierkach, coś takiego. Jaki? Jaki jest sens? Zobaczcie, ja lecę za botem i bot nawet nie chce do mnie bić. Ja pierniczę, no przecież to jest nienormalne. Muszę ci coś powiedzieć. A, nie zdążyłem. Zabij mnie, proszę. Brawo, juhu! No i jako, że Rafa prawdy wam dzisiaj powie o Fortnite, jestem z wami szczery, nagrywam, słuchajcie, bardzo dużo tych odcinków z Fortnite'a. Kocham tą grę, ale jeśli ona idzie w tym kierunku, to naprawdę szczerze wam powiem, że ja jako content creator będę miał bardzo ciężko i będę miał bardzo pod górkę, jeśli Fortnite dalej będzie szedł w tą stronę i dalej będzie odrzucał na przykład takich graczy jak ja od tej gry. Mamy tutaj, zobaczcie, wpiszemy sobie, to robią wszyscy youtuberzy na polskim, na zagranicznym YouTubie, ale ja wam pokażę coś bardzo ciekawego. Ten wykres ogółem wygląda tak, że gierka idzie w miarę stabilnie. Zmienimy sobie teraz wykres na 30 dni i zobaczcie, tutaj przed 100% tej popularności Fortnite'a było około 16-15%, 15, 21, tu zaczęło rosnąć, ale załóżmy było między 15 a 25 załóżmy. I teraz po zmianie tego sezonu okazuje się, że Fortnite tak naprawdę, zobaczcie, ma teraz 30, ok, miał 45, ale zobaczcie, wraca do 25, 30, 23. Tu powoli zaczął iść do góry, dlatego że zaraz mamy Halloween i tak w ogóle. Ale zobaczcie, ten całkowity pik do góry tak naprawdę mało co wniósł do gierki. Tutaj jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Odkąd wyszło to, że na powtórkach można sprawdzić ilość botów, Fortnite postanowił, że wyłączy nam powtórki i że nie będziemy mieli dostępu do powtórek. I moim zdaniem jest to właśnie spowodowane przez to, że nie chcą nam pokazać wszystkiego, że to jest ta ukryta rzecz, którą oni ukrywają, że tak naprawdę nasze gry polegają na tym, że my gramy z botami. Łatwiej się nam wygrywa. Ja zrobiłem rekord fragów. Nawet nie mam zielonego pojęcia, czy ja zabiłem graczy, czy zabiłem boty. I teraz pewnie zastanawiacie się, jak ja rozpoznaję te boty. Osoby, które tańczą beznadziejne emotki, które mają jakieś poubierane skiny, które w ogóle, no może, no ten widzicie, zobaczcie, jak on się cofa. Widzicie, jak gość się przede mną cofa? To jest kolejny bot.
3/4 osób w nowym lobby to są boty tak naprawdę. I dlaczego tak jest? Teraz odpowiemy sobie na to pytanie. Pierwsze, dlatego że Fortnite chce zrobić grę, żeby była dla każdego, czyli żeby każdy gra na tym samym poziomie. Po prostu dorzuca te boty do gierek, w którym są słabi ludzie. Dlaczego je dorzuca? Ponieważ ciężko by było stworzyć lobby oddanej, tak jak było w CS-ie, no nie, że Silver Gold. Ciężko Fortnite'owi jest zrobić lobby oddzielne dla każdego, żeby czas oczekiwania nie był długi. Dla porównania, arena wczoraj wieczór, arena solo na 5000 punktach ładowała mi się 7 minut. 7 minut musiałem czekać na grę. O ile znajdziemy jakieś osoby, to te, które spadną na pierwszą miejscówkę. Jeśli polecielibyśmy dalej, na pewno spotkalibyśmy 3/4 botów. Wydaje mi się, że rzeczywiście tutaj poleciało trochę ludzi. Że tutaj poleciało... Dzień dobry. No, to jest człowiek, zobaczcie, to jest człowiek. Nie zabijaj mnie, nie zabijaj, no i po co ci to? No i teraz pytanie, jak rozwiązać ten problem? Moim zdaniem wrócić do tego samego, co było wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że gierka, no słuchajcie, no nie da się zrobić gry, którą każdy może wygrać. No to tak jakby w życiu każdemu dać po 1 000 000 złotych i żeby każdy był bogaty. No nie da się tak zrobić, ponieważ gospodarka by się załamała, ale to może tematy na co innego. Muszą być słabi, jak i średni, jak i bardzo dobrzy, żeby ci słabi ciągle, no tak jakby w życiu starali się po to, żeby być tymi dobrymi lub tymi średnimi. Są średni, żeby być bardzo dobrymi, a są dobrzy, żeby pozostać dobrzy i ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Rozumiecie, o co mi chodzi? I w ogóle, dlaczego jeszcze Fortnite? Tutaj mamy jeszcze bardzo taką ciekawą rzecz. Dlaczego Fortnite, no, podupada? Chociażby dlatego, że teraz za wygranie turnieju Fortnite płaci dużo, dużo, ale to dużo razy mniej niż w tamtym sezonie. Płaci około połowę, o połowę. Jakby stawki za wygraną, za dostanie się tam w eliminacjach są o połowę mniejsze. I pytanie, czy to są przychody o połowę mniejsze ze sklepy? Tego nie wiemy. Oni to przed nami ukrywają. Nie pokazują nam swoich dochodów, nie pokazują nam swojej liczby graczy, nie pokazują nam teraz patch notesów. Tak naprawdę gierka robi się, no ja to porównuję do gry z komputerem. Tak jakbym sobie odpalił w domu grę jakiś Call of Duty i sobie grał tak jakby z botami, rozumiecie? No dla mnie takie gry są bez sensu. Koniecznie mi napiszcie, czy chcecie tego więcej, czy podobają wam się takie odcinki. No i przypominam, słuchajcie, wpisujcie kod Ewela do sklepu. No i zapraszajcie mnie na głównym koncie. No i jutro Ghoul Trooper, także przygotujcie fałdolce. Trzymajcie się, piątka.